Kurde. Rób tak dalej, no. No zobaczcie, tego się wytarło, aluminium. Witam wszystkich na moim kanale. Dziś weźmiemy się za honowanie. Najpierw sprawdźmy sobie, jak to wygląda przed. No jest porysowane niesamowicie. Ciekawe, czy to zejdzie. Ok, możemy się brać za honowanie. Troszkę oliwki. I jedziemy. Kurde. Rób tak dalej, no. Jeszcze troszeczkę oliwki. Dobra. Trzeba to teraz oczyścić i sprawdzimy, co z tego wyszło. Powiem tak, niewiele to dało. Jeszcze teraz zmienię kamienie na inne. Zobaczymy innym kamieniem. Może jak kamień będzie o mniejszej gradacji, no to troszeczkę weźmie te rysy, ale wątpię w to. Z tego co widzę, to, to nie bardzo chce to wschodzić. Nie wiem, czy to będzie widać. Będzie chyba. Były dwieście dwadzieścia. A teraz mamy setki. Widać po tym kamieniu, że, to, że jest bardziej szorstki po prostu. Więc zobaczymy. Może tym razem się uda.
Dobra, lecimy. Okej. <clears throat> Dobra. Sprawdzimy sobie, co z tego wyszło. Znając życie kicha. A cylinder zaraz tak tym honowaniem rozwiercimy, że już w ogóle będzie żar ten olej jak wściekły. No, powiem wam, że już w końcu mamy jakiś efekt. Proszę bardzo. Na kamerze to jakoś tak bardziej widać. Momencik, ja wezmę do ręki. Ale no nie ma już aż tak tych rys widocznych. Tam na dole ewentualnie. Ale tu, gdzie chodzą pierścienie, jest nawet spoko. Jeszcze się pomęczę z tym chwilę. Ale jest taki szorstki cały teraz ten cylinder. <laughs> Coś mi się wydaje, że może zjeść szybko te pierścienie teraz. Hmm. No nie wiem, zobaczymy. Może akurat się uda. Mam taki plan po złożeniu. No, ta puszka jest na, na sześć litrów oleju. Wlejemy całą. <laughs> Całą tą puszkę wlejemy. Zobaczmy, jak to wygląda. O, to jest taki glut. Normalnie jak miód. Przesmaruję teraz cylinder tym. Jak to się, to się normalnie klei wręcz. Taka gruba warstwa się teraz zrobiła tutaj na tym. Ja pierdzielę. Nie. To będzie miał smarowanie dopiero.
Jasny gwint. Wyciągnie normalnie jak... O, spróbujmy to tak zrobić. Widzicie, jaka warstwa zostaje na śrubokręcie? Masakra. Co to jest? No ale cóż. Wlejemy, zobaczymy. Tego może nie przepali. Za gęste jest, kurde. Zobaczcie, tego się wytarło aluminium. A efekt jest zadowalający, bym powiedział. <clears throat> W porównaniu do tego, co było. Ale nie wiem, czy za dużo się tego nie starło. Bo on chyba jest pokrywany jakąś powłoką, mi się wydaje, że to nie jest tak, że w samym aluminium to chodzi, ale no okaże się po złożeniu. No zalejemy jeszcze tego gluta i zobaczymy. No, może będzie chodził, a jak nie, no to trudno. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, cześć.